Wyszukiwarka Google samodzielnie jakby rozpoznaje i poznaje nowe serwisy. To znaczy, że jeżeli mamy nową stronę i umieściliśmy linki prowadzące do tej strony w różnych miejscach, czy to na różnych portalach społecznościowych, czy to w konkretnych serwisach, które oferują takie usługi, prędzej czy później wyszukiwarka w końcu znajdzie naszą stronę, sprawdzi ją, oceni według własnych kryteriów i dzięki temu ta strona zostanie dodana do wyników wyszukiwania. Odpowiednio będzie się pokazywała na odpowiednie zapytania, na które jest zoptymalizowana, no i tym samym jakby cały ten proces dodawania strony do wyszukiwarki się zakończy. Jest natomiast jeszcze druga możliwość, która jest bardziej techniczna i polega na tym, że na ręcznym dodaniu takiej nowej strony przez narzędzie Google Search Console. Po prostu podajemy, po zarejestrowaniu się w takim narzędziu, po zweryfikowaniu naszej domeny, dodajemy odnośnik. Robot automatycznie wie, że musi taką stronę sprawdzić i w przeciągu kilku, często nawet minut, ale z założenia kilku godzin, kilku dni doda naszą stronę do wyszukiwarki. Bardzo istotną rzeczą, o której muszę tutaj powiedzieć, jest to, że samo dodanie do wyszukiwarki nie oznacza, że ja będę miał pozycję. Nie oznacza to, że będę miał wypozycjonowany serwis. Oznacza to tylko tyle w praktyce, że przeważnie po nazwie naszej firmy moja strona będzie już widoczna. Natomiast samo wypozycjonowanie konkretnych zapytań, konkretnych fraz wartościowych dla nas wymaga zarówno czasu, jak i też odpowiednich umiejętności, które często mają głównie agencje się tym trudniące.